Twoich dróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył sowiecka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie psu brat pluł nam w twarz, ni dzieci nam germanił. Orężny wstanie hufiec nasz. Duch będzie nam hetmanił, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Jeszcze raz. Nie będzie psu brat.